Witam w materiale pod tytułem Tragedia wspólnego pastwiska. Nieograniczony dostęp do ograniczonych dóbr publicznych, np. pastwiska, prowadzi do ich wyeksploatowania. Wówczas indywidualny zysk jednego z uczestników społeczności prowadzi do strat dla całości. Zbyt duża liczba użytkowników dobra wspólnego może doprowadzić do zniszczenia tego dobra, które nie jest w tym przypadku sumą wkładów indywidualnych. Zastanówmy się więc przez chwilę, do kogo właściwie należą dobra natury publicznej. Czy są nasze prywatne lub wspólne, każdego z osobna po trochu? Nie, o ile nie zgłosimy do nich praw własności na piśmie albo zachowanych dokumentów potwierdzających posiadanie ich przez naszych dalekich przodków lub ich autentycznego testamentu, gdzie zapisali, że ofiarują nam je w spadku po swojej śmierci. Nie każdy potomek właściciela nadal dziś żyje lub w ogóle przyszedł na świat, bo warto mieć na uwadze, że wielu odeszło bezdzietnie. Nie każdy kawałek ziemi miał niegdyś właściciela i nie zawsze możliwym jest udowodnienie prawa do własności po latach lub wiekach niebytu w dokumentacji. Nie ma więc zgody na rozparcelowanie i rozdawnictwo terenów wedle uznania wszystkim podatnikom, wedle komunistycznego hasła każdemu według potrzeb. Czy te wszystkie drogi i chodniki należą do firm budowlanych, które je wznosiły lub ułożyły? Również nie, bo nie wykonywały tych projektów dla siebie, z myślą o sobie i za własne pieniądze, jak również nie nabyły nigdzie praw do wyłącznego korzystania z nich. A może do państwa? Kolejny raz odpowiadam nie, bowiem jest ono wyłącznie ich tymczasowym i samozwańczym nadzorcą, dozorcą, zarządcą uzurpatorskim i przymusowym, którego należy bezzwłocznie zastąpić bardziej adekwatnym substytutem prywatnym, nie zaś posiadaczem i właścicielem. Nie ma do nich żadnych praw, a weszło w ich domniemane posiadanie nielegalnie poprzez grabież lub kolektywizację, które nie miały nigdy wiele wspólnego z pierwotnym zawłaszczeniem. Tak zwana przestrzeń publiczna to przestrzeń niczyja, terra nullus. Nie posiada na dzień dzisiejszy żadnego właściciela, dopóki ten się po nią nie zgłosi, podpierając się w miarę sensownym uzasadnieniem, na przykład na papierze. Państwo obwołało się jej prawowitym właścicielem przez zbrojny podbój w trakcie dawnych konfliktów, przymusowych wysiedleń i wywłaszczeń albo innego rodzaju jawną grabież terytoriów stanowiących pierwotnie własność mieszkających na nich wolnych zbiorowości ludzkich, które po latach powinny zostać ponownie określone, restytuowane i przekazane w użytkowanie ich potomkom, mającym pierwszeństwo na drodze prawa krwi. Złodziej, niezależnie od tego, jaką w danej chwili pełni rolę, czy jest czegoś opiekunem, prywatnym nadzorcą, strażnikiem namaszczonym przez społeczeństwo działającym w imieniu obywateli, jest nieprawomocny i nie ma prawa faktycznie decydować o własności, w której posiadanie nieuczciwie wszedł, najczęściej przy użyciu przemocy, i utrzymuje ją za pomocą regularnego ograbiania innych rzekomo współwłaścicieli czy akcjonariuszy obowiązkowymi odgórnie narzuconymi świadczeniami podatkowymi w formie haraczu, Między innymi za usługi ochronne i trybutu na swoją cześć. Nie występuje w roli mandatariusza ani przedstawiciela niepisanej demokratycznej woli okradzionego społeczeństwa, kolektywnie finansującego jego projekty tylko dlatego, że występują oni w większości, mając przewagę liczebną, co nie powinno nadawać im wyjątkowych przywilejów prawnych. Gdyby dać mu możliwość pozbywania się wszystkich tych, którzy owych działań nie wspomagają, musiałoby tak postąpić również z przedsiębiorcami unikającymi opodatkowania i deportować choćby mniejszość prowadzącą biznesy w ramach szarego i czarnego rynku, mimo że wobec nich również należy się pewnego rodzaju odszkodowanie za przymusowe zepchnięcie do tej strefy gospodarki. Terytorialny, monopolistyczny i pasożytniczy aparat opresji nie może ustalić arbitralnych linii, których nie pozwala przekraczać, nie ma przyzwolenia na blokowanie nikomu z zewnątrz, który nie był dotąd ograbiany na jego poczet, dostępu doń, ani możliwości swobodnego poszukiwania lepszych ofert produktywnej egzystencji. Cudza niewiedza czy nieświadomość niczego nie usprawiedliwia. Kradzież nadal pozostaje kradzieżą, niezależnie jak ją nazwiemy i czy ma ona bierną społeczną aprobatę, albo czy nikt nie ma o zaistniałym fakcie pojęcia. Podobnie nie uczyni tego przewaga liczebna i występowanie w kolektywie. Grupa musiałaby się dobrowolnie umówić, aby posiadać coś wspólnie, np. w ramach spółki, spółdzielni lub związku partnerskiego pokroju małżeństwa albo rówieśniczej czy sąsiedzkiej organizacji. Państwo nie może jako sztuczny, abstrakcyjny twór, byt należący do kategorii myślowych, niczego posiadać na własność. Podobnie jak jakaś religia, związek wyznaniowy czy zawodowy, naród, rasa i tym podobne. Bo nie jest zdefiniowanym tworem, człowiekiem ani innego rodzaju policzalną istotą żywą. Nie posiada kończyn, nie możemy go dotknąć, porozmawiać z nim, z pewnością nie przedstawi się nam z imienia, ani nie zapyta o godzinę, więc tym bardziej nie wystosuje wniosku sądowego w tej sprawie, ani nie podpisze się pod aktem własności. Jego pełnomocnicy i przedstawiciele, czyli biurokraci, występują w zbyt rozproszonej i liczebnej formie, niedookreślonej, by się o to sprawnie ubiegać, co z całą pewnością doprowadziłoby do konfliktów między nimi o równy podział majątku, bo mówimy przecież o setkach tysięcy urzędników rozsianych na terenie całego kraju, a nawet tych znajdujących się tymczasowo poza jego granicami w zagranicznych ambasadach. Prawem własności mogą być honorowane jedynie jednostki, rozumiane tutaj jako obywatele. Cały kraj jednak liczący sobie setki lub nawet tysiące kilometrów kwadratowych jest obszarem zbyt obszernym, żeby mógł do kogoś w całości należeć. Nikt samodzielnie, nawet mafie państwowe, nie dysponuje środkami ani aparatem zdolnym go utrzymać, kontrolować, koordynować i chronić.
Nasza własność prywatna to zaledwie od kilkudziesięciu do kilkuset metrów kwadratowych, a w przypadku właścicieli ziemskich i bogatszych przedsiębiorców, rolników jest to kilka, kilkadziesiąt hektarów i to w zasadzie tyle, nic więcej. Jeśli cała reszta zostałaby nagle uwolniona, moglibyśmy zacząć kolonizować te obszary i zawłaszczać je pierwotnie lub wtórnie poprzez licytację i zakup na własny użytek. Łożymy na nią w świadczeniach podatkowych, ale to nadal nie czyni nas uprawnionymi do dysponowania nią, bo każdy z nas dorzuca do tej puli minimalny ułamek, niezwykle trudny do precyzyjnego procentowego oszacowania, nie zaś całą kwotę realnej wartości. Właściciel prywatnego stowarzyszenia sąsiedzkiego czy jakiejkolwiek innej autonomicznej struktury własnościowej miałby więc pełne prawo ustalać dowolne reguły obowiązujące wszystkich jej mieszkańców. Czy oni by je zaakceptowali, czy też nie, to już leżałoby w ich gestii, co mogliby swobodnie wynegocjować. Stworzenie fikcji terenu publicznego i współwłasności jest jednym z głównych sposobów, w jaki bastiatowska jedna wielka fikcja, dzięki której każdy usiłuje żyć kosztem innych, realizuje zasadę divide et impera, dziel i rządź. Dzieląc połacie ziemi pomiędzy sobą i dochodzi przez to do permanentnych konfliktów, szkodliwych sporów i podziałów. Jest on siłowo utrzymywany w stanie bezpańskości i wtórnie zawłaszczony państwowo, aby ugruntować fikcję jego posiadania przez wszystkich podatników. Z moralnego punktu widzenia jest to jednak teren niczyj, a więc każdy niezależnie od miejsca pochodzenia ma równe prawo do jej użytkowania, a więc choćby przemieszczania się nią wbrew iluzyjnej, postawionej na głowie wersji rzeczywistości, czyli stanu podawanego nam na co dzień jako rzekomo faktyczny. Stałaby się ona własnością podatników dopiero wówczas, gdyby na przedstawicieli państwa nałożona została kara, czy raczej powinność restytucyjna. Aby uznać cokolwiek za własność, musi to spełnić szereg wymogów normatywnych i technicznych, na przykład powstać przez produktywne przekształcenie zasobów niczyich, albo zostać otrzymana lub nabyta wskutek dobrowolnej wymiany lub transakcji. Podatnicy nigdy nie posiadali żadnej kontroli nad większością tej własności, nad zasobami wypełniającymi przestrzeń publiczną. Ich praprzodkowie dawno przestali istnieć i nie pozostały po nich żadne dokumenty wyrażające wolę w kwestiach spadkowych. Dlatego nic im się po wielu wiekach nie należy od historii. Trudno byłoby również ustalić dokładne proporcje procentowe takiego zadośćuczynienia wobec każdego z dziesiątek milionów obywateli. Dlatego konieczne byłoby wtórne lub pierwotne zawłaszczenie większości zasobów dotychczas państwowych. Gdyby państwo zostało zlicytowane, stałoby się dłużnikiem wobec osób ograbionych i byłoby im winne odszkodowanie w różnej wysokości, w zależności przykładowo od wysokości opodatkowania.
Reguły ustalane pod przymusem wedle libertariańskiej etyki nie mają prawa bytu ani mocy prawnej, są więc bezpodstawne. Wywracając etykę do góry nogami, musielibyśmy przekształcić ją w doktrynę obrony samowoli państwa na swoim terenie. Uznanie państwa za zarządcę w imieniu wszystkich obywateli ma tę wadę, że obywatele zwykle wyraźnie różnią się stanowiskami w danej sprawie. Ich opinie lub prywatne interesy są skrajnie kontradyktoryjne, niezbieżne i różnorodne. I nie sposób dogodzić każdemu z osobna przy użyciu tych samych środków, występujących w tej samej liczbie i formie. Zawsze pewna mniejszość będzie się mogła poczuć niesłusznie dyskryminowana i pokrzywdzona, zaś pewna większość sztucznie uprzywilejowana. Nie sposób wytyczyć granic praw własności każdego z nas, bo nagle pewne grupy społeczne ze względu na swoją pozycję, rozumianą przez liczebność, zamożność lub piastowanie ważnych z punktu widzenia społeczeństwa stanowisk, mogłyby ubiegać się i lobbować o większą i bardziej reprezentacyjną ich ilość, czy o bardziej istotne ich elementy. Fizycznie nie jesteśmy w stanie jej kontrolować i nie spełnia ona nawet podstawowego kryterium zawłaszczenia, jakim jest zmieszanie swojej pracy z ziemią. Z ekonomicznego punktu widzenia prawowity właściciel już nie posiada swojego mienia, ale sprawnego, który jest tu istotniejszy, kluczowe jest rozróżnienie podmiotów prawa i konsekwentne, sprawiedliwe wyciąganie wniosków z relacji tych podmiotów. W tej chwili państwa odgórnie określają granice mające status całkowicie arbitralnie ustanowionych tworów, abstrakcyjnych konceptów, barier, umownych ogrodzeń i ustalają wewnątrz nich prawa jednostki terytorialnej. W wersji libertariańskiej chodzi zaś o to, żeby tego typu organizacje tworzyły się dobrowolnie i na zasadzie obustronnych umów. Problemy z państwem są generalnie dwa. I po pierwsze jest organizacją przymusową, więc stosuje przemoc, by egzekwować, wymuszać nieuczciwe prawo. Po drugie jest monopolistą na danym terytorium. Zasady przekraczania granic zdefiniowane i wytyczone przez państwo nie powinny być więc uznawane. Każda akcja rodzi przeciwstawną reakcję, a każdy zakaz, jak udowadnia historia w kontrze, powoduje powstawanie działalności uznawanej za nielegalną, buntowniczą, reakcyjną. W tym przypadku są to choćby mafie przemytnicze przerzucające uchodźców przez zamknięte granice, co wzmacnia również pozycję terrorystów, którzy wchodzą z nimi w aktywną współpracę. Jeśli rzeczywiście zależeć będzie im na sianiu terroru lub dokonywaniu zaplanowanych wcześniej zamachów, to dopuszczą się tego bez względu na ograniczenia administracyjne i prawne danego kraju, czy samą legalność pobytu na danym terytorium i obejdą prawo bez problemu. Zasadność organizacji dobrowolnej nie usprawiedliwia ani nie wspiera organizacji państwowej. Funkcje obrony własności z pewnością wykrystalizowałyby się oddolnie na wolnym, nieskrępowanym zewnętrzną ingerencją rynku i w krótkiej perspektywie czasu okazałyby się znacznie wydajniejsze niż dotychczasowo obowiązujące państwowe.
Różnica występuje jedynie w statusie własności ziemskiej. Ziemia prywatna jest prawowicie nabytą własnością, a ziemia państwowa jest własnością zagrabioną siłą i przemocą. Być może jednak w przeważającej ilości tereny państw nie zostały nikomu odebrane siłą. Tylko na tereny niczyje narzucono wyimaginowane roszczenia prawne, które opierają się tylko na argumencie siły. Państwo nie posiada innych możliwości zawłaszczania, bowiem nie jest w stanie samodzielnie gospodarować i przekształcać terenów ziemskich. Nie strudziło się uczciwą pracą nawet przez jedną dobę. Osoba roszcząca sobie prawo do czegokolwiek w sposób niezgodny z libertariańską teorią prawa w oczach każdego libertarianina, właścicielem tego czegoś być nie może i nie jest. Złodziej nie przejął i nie ma więc żadnego prawa nie tylko swobodnie dysponować zagrabioną własnością, ale również pobierać opłat za korzystanie z niej, bowiem nadal istnieje prawowity właściciel lub jego potomkowie i to oni mają prawo ustalać tamtejsze zasady. Poza tym nie ogranicza go i nie koordynuje mechanizm rynkowej samoregulacji, dlatego nie może być weryfikowane na opłacalność przez pryzmat potrzeb czy preferencji konsumentów. Państwa starannie zadbały, aby bezpańskie pozostały co najwyżej fragmenty pustyń i bezludne wysepki. Mimo to wielka część z tych ziem nie należała do nikogo lub uchodziła za bezużyteczną, gdy była przejmowana. Państwo zagrabia dwa rodzaje mienia. Dobra określone co do gatunku, głównie pieniądze, i dobra nieoznaczone co do tożsamości, np. ziemię. Osoby okradzione z pieniędzy, które później zostały wykorzystane przez aparat przymusu do wybudowania przykładowej drogi, nie mają żadnego prawa do tych dróg. Mogą zaś zamanifestować żądanie zwrotu pierwotnie zagrabionych pieniędzy, których są właścicielami. Państwo nie jest właścicielem ani jednego, ani drugiego. Droga również do niego nie należy, bo nie została wzniesiona za jego prywatne środki, jak również nie jest bytem żywym, zdefiniowanym i policzalnym, aby mogło uchodzić za właściciela czegokolwiek. Migranci w każdym przypadku przenoszą się z obszarów biedniejszych lub zagrożonych konfliktami zbrojnymi do krajów względnie bezpieczniejszych i bogatszych o zamożniejszej populacji w zrozumiałej trosce o swój byt i korzystne warunki rozwoju osobistego. Sprzeciw wobec tego najczęściej spowodowany jest czysto ksenofobiczną paranoją, paroksyzmem nacjonalistycznej histerii i oznacza akt intelektualnej kapitulacji poprzez przyznanie, iż oferta upowszechnienia enklaw prywatnej własności i ładu wolnorynkowego być może mijają się z celem, bo zasady gry uległyby wówczas znaczącej zmianie. Mimo to nie możemy pozwolić sobie na odejście od własnych fundamentów obejmujących bojkot państwa i abolicjonizm na wielu polach. Dopiero przy założeniu ich implementacji możliwa będzie pełna ekskluzja z domniemaniem wykluczenia na wstępie. Rozsądną strategią jest w tym miejscu postulat secesjonizmu i decentralizacji władzy przy podziale poszczególnych jednostek administracyjnych w ramach państw unitarnych i federacji, stopniowego przenoszenia kompetencji z jednostek centralnych na lokalne samorządy. Jest to warunek niezbędny wejścia w komunikację, by ubiegać się o zaoferowanie możliwości produktywnego zatrudnienia i zarobkowania.
Multikulturalizm nie musi zaburzać ładu, ani destabilizować w żaden sposób lokalnych wspólnot, jeśli przyjmuje się go z należytą tolerancją i nastąpi względna asymilacja przybyszy. Przypadek zasiłkowych pasożytów i warstw żebraczych to kwestia sponsorowania przyjezdnych przez problematyczną politykę socjalnego rozdawnictwa państw dobrobytu, welfare states, gdzie należałoby aktywnie działać na rzecz jej likwidacji zarówno w przypadku obecnych, jak i przyszłych lub domniemanych zasiłkowiczów. Dopuszczanie zakazów swobodnego przemieszczania się i reglamentacji prawa wstępu na podstawie arbitralnie przyjętych przez państwo kryteriów przynależności do klubu, które to państwo organizuje, może być odczytane jako zgoda na obecność tegoż państwa i przyzwolenie na bezwzględne podporządkowanie jego nawet najbardziej restrykcyjnym zasadom, a więc działanie na rzecz umacniania jego władzy i kontroli. Może to poszerzyć tak zwany efekt zapadki i doprowadzić do szeregu trudno odwracalnych i stale eskalujących zmian, pokroju zwiększania kontroli policyjnej i wydatków rządowych na zbrojenia dla armii zawodowej gwoli interesu ochrony granic oraz obrzydzenia wizerunku człowieka obcego, odczłowieczonego i nieuczciwie sprowadzonego do postaci zezwierzęconego potwora. Przyjęcie tego postulatu za dobrą monetę można odczytać choćby jako próbę pójścia na zgniły kompromis z aparatem państwa. Poza tym rodzi to niebezpieczne i szkodliwe dla rynku bariery handlowe, np. dla pracodawców poszukujących nowych, tanich pracowników, utrudniając odnalezienie godnego zatrudnienia, powodując presję społeczną. Grupy imigranckie stają się wówczas chłopcem do bicia i trzeciorzędnym tematem zastępczym wykorzystywanym przez państwa, by niepostrzeżenie przepychać kolejne szkodliwe projekty ustaw tuż za plecami omamionych sensacjami obywateli. Nie odzwierciedla to przecież preferencji 100% wywłaszczonych podatników czy jakichś autentycznych współwłaścicieli, chwilowo pozbawionych tytułu własności, bo nie da się ich wyabstrahować w taki sposób, by zostały odseparowane od różnorodnych ludzi, zagregowane, rozpoznane i ujednolicone. Jeszcze się taki nie urodził, co by każdemu dogodził. Działalność państwa w domenie publicznej, którą trudno jest podzielić, okazuje się przez to nieefektywna. Polityka protekcjonistyczna i prohibicjonistyczna jest całkowicie nie do pogodzenia z pryncypiami filozofii libertariańskiej. Opinia publiczna nie wyraziła nigdy jednomyślnego sprzeciwu integracji z cudzoziemcami. Wyznaczenie kryteriów wstępu leży w gestii każdego prywatnego właściciela i mógłby w tym celu wystosować odpowiednie dokumenty w formie zaproszeń na dany grunt lub zakazów wstępu na swoją ziemię. Dopóki takie nie istnieją, dopóty każdy powinien mieć prawo swobodnie przekraczać każdą granicę, jak mu się żywnie podoba i produktywnie działać, zakładać działalność gospodarczą, zatrudniać się, budować schronienie, czyli lokum w dowolnym punkcie. W tym konkretnym przypadku napastnik państwo zakazuje zarówno okradzionym w specyficznej sytuacji, gdy okradziony zrzeknie się obywatelstwa, jak i osobom postronnym wolnego poruszania się tam. Z drugiej jednak strony względnie pozytywna ocena sytuacji, w której wywłaszczeni mogą w niedoskonały sposób zarządzać swoimi zabranymi zasobami, w żaden sposób nie implikuje afirmacji działań samego wywłaszczającego. Rzecz nie może zmienić ani stracić właściciela, jeśli ten nie zrzekł się jej, nie wymienił, nie sprzedał, nie oddał ani nie utracił z mocy prawa. Najpierw należałoby zwrócić mienie państwowe prawowitym właścicielom, obywatelom w osobie podatników. Zaś dopiero potem niech ludzie zadecydują samodzielnie, jak chcą zarządzać swoim prywatnym terenem. Cała reszta zagadnień w powyższym temacie to mieszanina argumentacyjnej nieudolności, Hyde Parku połączonej z emocjonalną sofistyką. Bardzo dziękuję.